Drugi z autorów, którego chciałbym Państwu przedstawić, jest niszczyciel światów, autor książki Szczury Wrocławia, Robert Szmidt w obstawie uroczej zombie.
Kto nie bił brawa, to będzie obiadem dla tej pani.
Wrocław, rok 1963, wybucha epidemia czarnej ospy. Ludzie są izolowani, ale niestety na tym nie koniec. Okazuje się, że u niektórych pacjentów zaczyna się ujawniać jakieś dziwne zachowanie. Zaczynają atakować personel, który zaczyna się zachowywać tak jak oni. I tak, to są zombie. We Wrocławiu zaczyna się epidemia zombie. Kogo wysłać, żeby tą epidemię opanować? Oczywiście najbardziej doborowe jednostki, jednostki ZOMO, Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jednostki NOMO, słowem milicja. Milicja i to milicja najgorsza, jaką znamy. Zatęchłych, przesiąkniętych bimbrem czasów najgorszego PRL-u.
Alarm, radio alarm trąbi. Każą smarować się maścią na zombie.
Szczury Wrocławia. Robert, powiedz nam, jaki eksperyment społeczny czy też socjologiczny zrobiłeś przy okazji tej książki.
Wyobraźcie sobie, że jak zapytałem, kto chce zginąć na kartach tej książki na Facebooku, do tej pory zgłosiło się 2,5 tysiąca osób. Dlaczego mam się krygować? No zabijam na zlecenie, no już 222 osoby tak zginęły. W Szczurach Wrocławia zombie są trochę inne niż je znacie. Ponieważ do tej pory były dwie szkoły.
He says that the zombies are a bit different in his book than in general.
Stara szkoła Romero, gdzie zombie są takie jak w The Walking I nowa szkoła Danny'ego Boyle'a 28 dni później.
And there is old school Walking Dead zombies, and the new school from the movie 28 Days Later.
Gwarantuję wam, że ja zrobiłem coś zupełnie innego, trzecią drogę i to już możecie sami zobaczyć w książce.
There's a new school zombie. <laughs>
Generalnie chodzi o to, że nie jesteśmy sami we wszechświecie, co może nie jest takie dziwne, ale być może nie jesteśmy aż tak autonomiczni, jak nam się wydaje. To znaczy, możemy być tworem zupełnie innej cywilizacji i to nie dokładnie tak, jak to sobie wyobrażacie. To znaczy, nie jesteśmy dla nich partnerami, a raczej pożywieniem. Dalej mówić, czy...
Masz 2 godziny.
Przepraszam. Chciałem stworzyć własną space operę i myślę, że mi się udało. Książkę, która nie ustępowałaby temu, co do tej pory tłumaczyłem, ponieważ też jestem tłumaczem, przełożyłem całe mnóstwo książek, między innymi Zaginioną flotę Campbella. Z każdym kolejnym tłumaczeniem starałem się myśleć jakiś naprawdę ciekawy, fajny pomysł, jak zrobić to po naszemu, po polsku. Na zachodzie na ogół cywilizacja zmienia się w jakiś monolit, który jest, no, po prostu nie ma narodów, nie ma niczego. U mnie te narody są. Każdy kraj otrzymał jakoś tam swój sektor do skolonizowania. Jest jedna wizja, pozostałe moje wizje są trochę bardziej czarne. Ja raczej opisuję postapokalipsę. Część z Was na pewno zna Apokalipsę według pana Jana. To jest opowieść o tym, jak po konflikcie na Ukrainie, który się rozlał trochę szerzej, nastąpiła wojna nuklearna i co z tego wynikło dla Polski, bo rzecz się dzieje w Polsce. Książka była pisana w 2001 roku, więc na długo, na długo przed tymi wydarzeniami. Po prostu próbowałem rozwinąć jakby aktualną sytuację geopolityczną, tak jak mi się wydawało, że mogłaby się rozwinąć.
You want to me to translate anything to you?
Oczywiście było wiele głosów krytycznych, wszyscy mówili, to jest niemożliwe, żeby Ukraina stała się zarzewiem wojny w tym rejonie. Ja myślę, że tak od roku czasu już głosy krytyki zamilkły. To po prostu był najbardziej niestabilny element w tym rejonie Europy, no i siłą rzeczy prędzej czy później mogło tam dojść do czegoś. Także mam nadzieję, że inne proroctwa się tak dobrze nie spełnią, ponieważ kolejna książka, czyli Samotność Anioła Zagłady, mówi o takiej bardzo zaawansowanej wojnie nuklearnej sprowokowanej, gdzie giną praktycznie wszyscy ludzie, Ziemia zostaje wysterylizowana. Jeśli mogę, polecam wam swoje książki. Mogę powiedzieć jedno, jeśli uważacie, że Warszawa jest jedynym miastem w Polsce, w którym jest metro, to się mylicie. A gwarantuję wam, że spróbuję podejść do tematu tak samo, jak podszedłem do zombie. Klasycznie będzie zgodne z zasadami, ale będzie zupełnie inne.